Teren inwestycji składa się z dwóch działek na krakowskich Klinach o łącznej powierzchni trzech tysięcy pięciuset pięćdziesięciu trzech metrów kwadratowych, do których prowadzi droga utwardzona od ulicy Janowskiego. Północna granica inwestycji przylega bezpośrednio do Lasu Borkowskiego, co zapewni kameralność i prywatność przyszłym mieszkańcom. Koncepcja zabudowy terenu inwestycji zakłada budowę czterech budynków, w skład których wchodzić będą cztery dwupoziomowe apartamenty, każdy posiadający taras lub ogród. Założenia inwestycji uwzględniają budynki o łącznej powierzchni użytkowej mieszkalnej ponad tysiąc dziewięćset metrów kwadratowych oraz trzydzieści dwa zadaszone miejsca parkingowe. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej na temat inwestycji, skontaktuj się z nami telefonicznie lub mailowo.